Spopularyzowanie prowadzenia kariery zawodowej jako twórca internetowy spowodowało, iż bycie influencerem stało się marzeniem nie tylko wielu dzieci, ale i nastolatków, dla których wizja bycia osobą rozpoznawalną wydaje się być idealną, jak nie jedyną ścieżką życiową. Sława, uznanie i setki tysięcy lajków pod postami to zaledwie część atutów, z których korzystać może zasięgowy influencer. Możliwość czerpania korzyści materialnych w postaci współprac jest kolejnym czynnikiem ukazującym, jak fajnie być twórcą internetowym. W końcu wystarczy tylko posiadać takie cechy jak charyzma, kreatywność i często publikować coś na Instagramie lub YouTubie. Wszystko brzmi bajecznie, prawda? Dzisiejsza historia ukaże nieco inne oblicze kryjące się za byciem osobą publiczną, a jej bohater na pewno niejednokrotnie żałował, że kiedykolwiek stał się influencerem. Obnażanie skompromitujących wiadomości, strach przed wyjściem z domu i brak prywatności to jedynie część tego, co spotkało Leksia w szczytowym momencie jego kariery. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. W internecie nie ma wielu informacji dotyczących życia Leksia przed zasileniem szeregów Team X dwa. Zresztą sam wspominał, iż przed angażem w projekcie nie tworzył nic w przestrzeni internetowej. Krzysztof Lekstan urodził się trzynastego sierpnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i najprawdopodobniej pochodzi z okolic Katowic. W tym mieście uczęszczał między innymi do Zespołu Szkół Muzycznych imienia Wojciecha Kilara. Leksiu od najmłodszych lat przejawiał ogromny talent oraz zamiłowanie do muzyki, co przełożyło się na ukończenie szkoły muzycznej drugiego stopnia z gry na trąbce. W wieku szesnastu lat wraz z mamą, ojczymem i braćmi wyjechał do niewielkiego miasteczka w Szwecji, które liczyło niespełna trzy tysiące mieszkańców. Mając dwadzieścia jeden lat wrócił do Polski w celu dalszego kształcenia się na drodze muzycznej w jednej z katowickich akademii na kierunku związanym z realizacją dźwięku. Leksiu nieustannie rozwijał swoje umiejętności tworzenia bitów, których produkcja sprawiała mu nieocenioną satysfakcję. Część z nich starał się spieniężać za drobne kwoty, natomiast reszta lądowała na jego SoundCloudzie. W międzyczasie podjął pracę w tak zwanym korpo, w której to bardzo przydała mu się nabyta znajomość języka szwedzkiego. Tak samo jak tobie przyda się subskrypcja na tym kanale, jeśli jeszcze jej nie masz, a subskrybuje tylko dziewiętnaście procent oglądających, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, proszę cię o to jedno kliknięcie, dzięki któremu nie przegapisz żadnego filmu.
Mój ulubiony kanał na YouTubie, Świat Internetu.
Plany dotyczące studiowania na Akademii Muzycznej szybko poszły w odstawkę, kiedy na horyzoncie pojawiła się Natsu z zaproszeniem do domu Team X w celu stworzenia bitu pod premierowy utwór otwierający cały projekt.
Wow, Leksiu nie Leksi, wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, yeah, wow.
Leksiu podczas podcastów wspominał, iż nigdy nie interesował się polską sceną YouTube'a, to też nie do końca orientował się, kto wiedzie prym na platformie. Jego znajomość kanałów ograniczała się jedynie do tych związanych z tematyką kulinarną, ponieważ on sam jest wielkim pasjonatem gotowania.
Kiedy przekroczył bramy domu influencerów, bardzo szybko znalazł z nimi wspólny język. Współpraca aspirującego beatmakera oraz członków teamu poszła bardzo sprawnie i początkowo nic nie wskazywało na to, że Leksiu stanie się jednym z nich, zwłaszcza że w porównaniu do innych nie miał żadnych zasięgów oraz rozpoznawalności w social mediach. Krzysztof bardzo dobrze odnajdywał się w towarzystwie pozostałej części ekipy, to też po niedługim czasie influencerzy za zgodą agencji zaproponowali mu dołączenie do nowo powstałego Team X dwa. Leksiu doskonale wiedział, że jest to niepowtarzalna szansa oraz otwarcie drzwi do realizowania się na płaszczyźnie muzycznej na szeroką skalę, to też bez zastanowienia przyjął ofertę. Premiera utworu będącego zapowiedzią nowego projektu agencji Spotlight miała miejsce dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, a jej tytuł brzmiał siedem. Co ciekawe, nie uległ on zmianie, mimo że na pokładzie pojawił się nowy członek teamu, Leksiu, który zdążył dorzucić swoją zwrotkę do całej piosenki jako ósmy uczestnik projektu. Na obecną chwilę teledysk wygenerował ponad trzydzieści milionów wyświetleń, co pokazuje, jak wielkim echem w sieci odbiła się piosenka, przy której realizacji pomagał nasz bohater. Z archiwalnych shotów przedstawiających reakcje youtuberów na tę piosenkę można jasno wywnioskować, iż to właśnie Leksiu okazał się być najlepiej odbieraną osobą z całego teamu X dwa. Duży wpływ na to, że wszyscy polubili Leksia, miała jego prezencja. Mimo że na teledysku pojawia się z nożem rzeźnickim i koparką, to każdy zauważył w nim bardziej człowieka niż zniszczonego branżą influencera, jak chociażby w przypadku Natsu. Leksiu wydawał się nieszkodliwym i uprzejmym gościem, z którym wspólne piwko byłoby dobrze spędzonym czasem. Podjęcie współpracy z agencją Spotlight było przełomowym momentem w życiu dwudziestodwulatka, a sukces, z jakim przyjął się pierwszy utwór, stał się bodźcem do wejścia na wyższy poziom tworzenia bitów. Podczas podcastu na kanale V I P Bros. Leksiu przyznał, że od momentu stworzenia podkładu pod numer siedem odzywało się do niego kilku bardziej rozpoznawalnych twórców, takich jak Gombao trzy trzy z ofertą współpracy nad ich utworami.
A odkąd już jesteś w Teamie X, zaczęli się zgłaszać do ciebie? Jakoś tam.
E, tak, Gombao trzy trzy chciał ode mnie bity.
O.
Producent nie ukrywał również, że cena jego bitów wzrosła parokrotnie od chwili, w której współpracował z Team X dwa. Obecnie na starym kanale teamu, który teraz nazywa się Daz Show, nie można znaleźć żadnych archiwalnych odcinków nagrywanych przez członków projektu. Najprawdopodobniej zostały one ukryte w wyniku szeregu afer wybuchających wokół poszczególnych uczestników. Podczas całego trwania projektu Leksiu zawsze objawiał się jako ten miły gość o spokojnym usposobieniu. Nieustannie zajmował się aranżacją dźwięku oraz produkcją bitów do najnowszych produkcji Teamu X. Dzięki swojemu sporemu doświadczeniu mógł on pomagać innym członkom podczas nagrywek, co przełożyło się na spory progres wokalny wśród każdego z nich.
Grałem troszkę, że po prostu jeździłem do studia i mówiłem, jak mają nawijać, nie? Ci ludzie z teamu też pierwszy raz byli w studiu przy tej pierwszej piosence, nie wiedzieli w ogóle, jak się to z czym je. No i wiesz, tutaj im podpowiedziałem, że może takim innym głosem, innym tonem, Więcej pewności siebie cały czas, więcej pewności siebie, więcej pewności siebie.
Piosenki generowały ogromne wyświetlenia, z czego dwie najpopularniejsze oprócz numeru siedem osiągnęły wynik ponad dwudziestu milionów wyświetleń, co jedynie podkreślało, jak ważnym elementem całego projektu stała się postać Leksia. Przez cały okres istnienia Teamu X dwa wokół jego członków co jakiś czas wybuchały pomniejsze dramy. Krzysztof nigdy nie spotkał się z większą falą hejtu, lecz wszystko uległo zmianie początkiem stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nowy rok zdecydowanie nie zaczął się dla Krzysztofa kolorowo, ponieważ piątego stycznia na kanale Konopskiego opublikowany został trzyminutowy materiał zatytułowany Leksiu lubi młode widzki. Zawartość filmu obnażała niesmaczne wiadomości tekstowe do nieletniej dziewczyny pisane przez Leksia. Influencer miał rzucać sprośne żarty oraz jednoznaczne aluzje do czternastolatki, a całość konwersacji miała charakter stricte erotyczny. Ponadto Konopski opublikował ocenzurowane zdjęcie Krzysztofa, na którym ten trzyma się za swoje prześwitujące bokserki. Według screenshotów, które dziewczyna dostarczyła Konopowi, można wywnioskować, iż Leksiu miał częściej wysyłać swoje nagie zdjęcia, zwłaszcza kiedy był pod wpływem alkoholu. Film wywołał ogromne zamieszanie w całym polskim internecie i w jednej chwili na wszystkich social mediach można było spotkać hashtag Leksiu is over party. Materiał Konopa okazał się pobić dotychczasowe rekordy wyświetleń na jego kanale, lecz autor postanowił go usunąć po trzech dniach, aby opublikować kolejny film zatytułowany jako Prawdziwe oblicze Leksia. Był to kolejny raz, kiedy Konopski manipulował montażem oraz faktami, które były w tamtym czasie niezweryfikowane w stu procentach. Po wybuchu dramy do Konopa zaczęły zgłaszać się inne dziewczyny, w tym również te pełnoletnie, których jedynym celem było zdobycie rozgłosu i podesłanie youtuberowi kolejnych ośmieszających, a co ważniejsze, prywatnych zdjęć Leksia. Materiał zmontowany był w bardzo chaotyczny sposób i po paru minutach oglądania ciężko było nadążyć, do której dziewczyny były kierowane jakie wiadomości. W całej sprawie można wyodrębnić cztery konkretne nastolatki, które w opinii Konopskiego były ofiarami wulgarnych tekstów Leksia. Do tej czwórki należy jeszcze doliczyć pełnoletnie osoby, które nie wiadomo w jakim celu udostępniały prywatne wiadomości z Tindera, które dosyć szkodziły i tak zszarganej już opinii Krzysztofa. Okazało się, że pierwsza domniemana czternastolatka w rzeczywistości miała ukończone piętnaście lat podczas prowadzenia konwersacji z influencerem, co automatycznie zmazywało z niego prawną odpowiedzialność za kierowane wiadomości nacechowane erotycznie. Ponadto dziewczyna niekiedy specjalnie podpuszczała Leksia, a wszystko po to, aby zdobyć rozgłos, co potwierdził jej były chłopak w rozmowie z Konopskim. Z drugą ofiarą sprawa wyglądała dosyć podobnie. Ona również miała ukończone piętnaście lat i sama chętnie rozmawiała z Krzysztofem, wręcz zapraszając go do siebie. Kolejną rozmówczynią Leksia można już w pełni nazwać ofiarą, mimo że była pełnoletnia. Rozmawiała ona z youtuberem, a cała konwersacja nabrała charakter mocno erotyczny.
Doszło do momentu, w którym para zaczęła wymieniać się nagraniami oraz zdjęciami wiadomo o jakim zabarwieniu. Okazało się, że Krzysztof zapisywał wszystkie zdjęcia dziewczyny i przechowywał je w swoim tak zwanym folderze, którego zawartością nie omieszkiwał się chwalić innym osobom, z którymi pisał. Nie chcę zagłębiać się w zawartość filmików, które wysyłał Leksiu, lecz były one co najmniej obrzydliwe i przede wszystkim niewłaściwe. Pojawiła się jeszcze czwarta dziewczyna, tym razem trzynastoletnia. Jej kontakt z Leksiem ograniczył się do paru zwykłych wiadomości, podczas których zapytał ją między innymi o to, skąd jest. Influencer miał prawo nie wiedzieć, ile trzynastolatka mogła mieć lat, ponieważ wyglądała dosyć dojrzale jak na swój wiek oraz nie zweryfikował tego, zanim do niej napisał. Seria materiałów spowodowała, iż w ciągu zaledwie kilku dni Leksiu stał się jedną z najbardziej znienawidzonych osób w internecie. W tamtym czasie powstało również wiele TikToków oraz tak zwanych deepfake'ów, które miały jeszcze bardziej pogrążyć influencera. Przerabiano jego zdjęcia oraz wiadomości, a najgorsze jest to, że znalazły się osoby, które w to uwierzyły. Na szczęście pojawiło się grono youtuberów takich jak między innymi Sylwester Wardęga czy Tomasz Gimper-Działowy, którzy nawoływali, aby zaczekać z pochopnym wyciąganiem wniosków do zakończenia całej sprawy. Wtedy też doszło do dosyć długo ciągnącej się dramy między Konopskim a Wardęgą, który trafnymi argumentami bronił Leksia. Sam Krzysztof o publikacji filmu z nim w roli głównej dowiedział się podczas jednej z konferencji High League. Świadomość o tym, że jego intymne zdjęcia oraz wiadomości ujrzały światło dzienne, spowodowały popadnięcie w głęboką depresję. Jak sam wspomina, przez dwa tygodnie nie wychodził z pokoju i bał się jakiejkolwiek konfrontacji. Jedynie jego bliski przyjaciel informował rodzinę oraz innych o stanie Leksia, w którego głowie pojawiało się wiele złych myśli.
Nie, może to jest nieeleganckie, ale ja wydawało mi się wtedy, że ty możesz się targnąć nawet na swoje życie.
Mhm.
Czy ty miałeś takie myśli, jak to wszystko wyciekło?
Miałem, miałem, miałem. Ja tak reaguję na stres, że idę spać po prostu, żeby nie myśleć o tej sytuacji. No po prostu wyłączałem telefon i spałem po dwadzieścia godzin dziennie, że po prostu, żeby tylko o tym nie myśleć.
Podczas podcastów influencer podkreślał, że mógł liczyć na dużą pomoc ze strony rodziny, członków teamu oraz najbliższych. Mimo tego, że każdy uczestnik wystosował odpowiednie stanowisko na swoich social mediach, a Monika Kociołek zorganizowała transmisję na żywo ze zdrapkami, to wszyscy byli ogromnym oparciem dla załamanego Leksia. Agencja również okazała dużą wyrozumiałość, a odejście Krzysztofa z projektu było tylko i wyłącznie na jego własne życzenie. Sam oskarżony postanowił nagrać krótkie oświadczenie, które nie spotkało się z ciepłym odzewem, ponieważ wielu osobom jego przeprosiny wydawały się nieszczere, a postawa Leksia wskazywała, jakby ten czytał napisany przez P R-owca tekst do kamery. Początkowo Krzysztof miał w planach wyjechać na stałe do Szwecji, lecz chwilę po wybuchu dramy zdecydował się przeprowadzić do swojego ojca i tymczasowo zamieszkać w Katowicach. Tam próbował dojść do siebie poprzez chodzenie na siłownię i spędzanie czasu z tatą, który czuwał nad tym, aby ten przepracował w głowie wydarzenia ostatnich miesięcy. Leksiu wspominał, iż przez pierwsze trzy tygodnie po wybuchu afery bał się wyjść do sklepu w obawie, że zostanie pobity lub zwyzywany.
Mimo iż Leksiu na długi czas zniknął z przestrzeni internetowej, to w kuluarach wciąż krążyły informacje o jego powrocie na platformę. Po pół roku oczekiwania, a dokładniej w dzień urodzin Leksia, na jego kanale pojawił się kawałek pod tytułem No Face No Case. Był on rozliczeniem z przeszłością i stanowił pewnego rodzaju zamknięcie etapu, przez który Leksiu bardzo mocno ucierpiał. Numer obecnie wygenerował ponad siedemset tysięcy wyświetleń, a sekcja komentarzy jasno daje do zrozumienia, że spore grono osób czekało na jego powrót. Na swoim kanale Leksiu postanowił się skupić na tym, co naprawdę kocha, czyli gotowaniu i muzyce. Content, który tworzył, nie miał grupy docelowej, lecz można śmiało powiedzieć, że jest on family friendly. W międzyczasie Krzysztof poznał swoją obecną partnerkę, Kingę, z którą wydaje się być bardzo szczęśliwy. Ponadto na kanale pojawiły się dwa mini dokumenty z serii Prawdziwe Oblicze, gdzie przedstawione są dwie postacie tiktokerów oraz ich historia. Ostatnim opublikowanym materiałem na kanale Leksia był kulinarny short, w którym pokazuje on w prosty sposób, jak zrobić sushi. Podczas drugiej rozmowy na kanale V I P Bros. Krzysztof przyznał, iż z perspektywy czasu drama otworzyła mu oczy na pewne rzeczy. Zaczął większą uwagę przykładać do dbania o zdrowie oraz relacje z bliskimi. Ograniczył toksyczne znajomości z przypadkowymi dziewczynami i zaczął robić to, co planował od samego początku. Przyznał, że wyciągnie konsekwencje prawne za materiały Konopa, który w obliczu siania tak dużej ilości dezinformacji nawet go nie przeprosił. Leksiu przyznał również, iż nie kieruje się zemstą, gdyż wie, że on sam nie jest bez winy. W piku popularności Krzysztofa zdecydowanie zgubiła go naiwność oraz zbyt szybki zastrzyk sławy. Sam stwierdził, iż z jej pomocą nagle zaczęła się nim interesować płeć przeciwna, chcąca wykorzystać pięć minut influencera. Leksia spotkała zdecydowanie niewymierna kara do tego, co zrobił, a konsekwencje pomówień Konopskiego ciągną się za nim do dziś. Wiele osób na miejscu Krzysztofa nie potrafiłoby się pozbierać po tak olbrzymim ciosie, który zniszczył mu karierę w zaledwie kilka dni. Miejmy nadzieję, że zarówno Leksiu, jak i Konopski wyciągnęli odpowiednią lekcję z tamtych wydarzeń, a tłum następnym razem poczeka na potwierdzone informacje, zanim rozpali pochodnie i wyjdzie z widłami.